Siema, witamy ponownie w naszym wrocławskim studiu PC Formatu, gdzie między innymi zajmujemy się unboxingami. Ja jestem Grzegorz Karaś, prowadzę dział sprzętowy. No i zgodnie z tradycją chciałbym Wam pokazać kolejny sprzęt, który trafił w nasze progi. To obudowa Fractal Design Meshify 2 Compact, czyli tak naprawdę następca dość popularnego, bo nie powiedzieć w niektórych kręgach kultowego modelu Budy, która pomieści nawet najbardziej wydajne bebechy typowego bądź nie tak do końca typowego peceta. Zobaczmy, co jest w środku. Jak słusznie można przypuszczać, obudowa jest bardzo dobrze zapakowana, ale spróbujemy sobie z tym poradzić. Chyba nie obejdzie się bez pomocy naszego redaktora naczelnego. Adam!
Idę.
Stań tu, chłopie. Przytrzymaj, a ja użyję obydwu górnych kończyn i spróbuję ją tutaj wyciągnąć. Złapałeś? No to się siłujemy. Raz, dwa, trzy. Udało się. No dobra, to teraz szukamy, gdzie jest góra, a gdzie jest dół. Pozwól, że uniosę obudowę, a ty wyciągniesz styropianową wytłoczkę. Papierki zostaw. Dobra, to zaczniemy od papierków. Kartka czerwona i książeczka niebieska. No oczywiście to jest przewodnik użytkownika, w którym znajdziemy informacje na temat tego, jak zamontować poszczególne podzespoły peceta, jak zagospodarować wnętrze, jak dobrać się tak naprawdę do tego wnętrza, aczkolwiek nie sądzę, żeby to było bardzo trudne. Fractal Design jest znany z dość dobrego rozplanowania zarówno wnętrza, jak i bezproblemowego użytkowania samej obudowy. No ale zobaczymy. Już na pierwszy rzut oka widać, że obudowa jest przewiewna. Z przodu mamy siatkę, u góry również mamy siatkę.
Z tyłu no mamy siatkę, tyle że o dużo grubszych oczkach. Jeden z wentylatorów jest umocowany właśnie na tylnej ścianie, że pokażę do kamery, żeby było łatwiej. Jak widać, lewa pokrywa została wykonana z hartowanego szkła, o czym zresztą mówi ostrzeżenie. Panel użytkownika trafił na przednią część górnej ściany. Mamy przycisk zasilania, przycisk resetu, dwa porty USB 3.0, co ciekawe czarne, nie niebieskie, oraz dwa gniazda audio, przy których znajdziemy również złącze USB typu C. Spróbujmy dostać się do środka. Myślę, że nie obędzie się bez pomocy Adama. Adam!
Idę.
Ściągnijmy górny panel. Myślę, że tutaj mamy bardzo dobrze działające zatrzaski. O. Widać, co naczelny, to naczelny. Przyjdzie, dotknie, od razu obudowę się przed nim rozbierają. Widzisz, jaki ty jesteś sprytny?
Już.
Dziękuję. Jak widać, wszystko jest na zatrzaskach. Do środka możemy się dostać bez potrzeby użycia śrubokrętu, co jest oczywiście zaletą tej obudowy. Zdejmowana kratownica górnej części obudowy kryje siatkę przeciwkurzową oraz miejsce, do którego możemy przykręcić na przykład chłodzenie all-in-one dla procesora. Ciekawszy jest jednak front, gdyż tutaj na froncie w zestawie dostajemy dwa wiatraki, które zapewnią odpowiednie chłodzenie podzespołów w środku, niezależnie od tego, czy będzie to wydajna karta graficzna, wydajny procesor z chłodzeniem powietrznym, bądź, jak wcześniej wspomniałem, all-in-one. No, będziemy mieć przeciąg w tej obudowie najwyraźniej. Uwagę zwraca bardzo fajne rozprowadzenie kabli. Piwnica dla... Oj, wypadły prawdopodobnie śrubki, które są w komplecie. Piwnica dla zasilacza znajduje się zgodnie z nazwą na dole. Dostęp do niej jest, myślę, dość łatwy. Tutaj możemy sobie również poprowadzić kable zasilające do podzespołów. W piwnicy znajdują się również miejsca na dyski do przechowywania danych. Może odwrócę tę obudowę, będzie łatwiej tutaj widać pod kątem.
Całość wygląda całkiem estetycznie, przewiewnie. Co ciekawe, jest to obudowa, jak sama zresztą nazwa wskazuje, kompakt, dla osób, które nie mają dużo miejsca pod biurkiem. Tym niemniej spokojnie pomieści wszystkie kluczowe, nawet te z najwyższej półki podzespoły. Takie coś jeszcze było w tej obudowie. Zobaczmy, co jest w środku. Ściereczka do wycierania kurzu. Trytytki do zagospodarowania szwendających się tu i ówdzie kabli oraz śrubki. A, wyciągnijmy, co nam szkodzi. Redaktor naczelny później to ułoży. Śrubki, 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 podkładki bądź dystansery. Na ten moment trudno powiedzieć bez pozaglądania do instrukcji obsługi. Tym niemniej wygląda na to, że mamy komplet wyposażenia i w zasadzie dysponując podzespołami możemy z marszu przystąpić do składania naszego zestawu. Rzucę jeszcze okiem do środka, być może coś tam się ukryło. Tym niemniej nie widać. Zrobił nam się trochę bałagan, trochę nam naczelny tutaj biegał i pomagał, za co jestem niezmiernie wdzięczny. Zostawcie w komentarzach podziękowania dla naszego redaktora naczelnego. Adam! Dziękuję!
Nie ma sprawy.
Mam nadzieję, że obudowa Wam się spodobała. Mam nadzieję, że spodobał Wam się nasz redaktor naczelny Adam Chabiński, który tutaj jest bardzo nieśmiałym człowiekiem i bardzo rzadko pokazuje się przed kamerami. Jak zostawicie suba i lajka i komentarz, to myślę, że częściej się będzie pojawiał. Ja jestem Grzesiek Karaś, jestem redaktorem prowadzącym dział sprzętowy w PC Formacie, a naszych wrażeń z testów oczekujcie na stronie www.pcformat.pl, jak również w naszym magazynie. Dzięki wielkie, do zobaczenia do następnego razu. Hej!